Słowo ale po angielsku jest dosyć proste. Pewnie jest to jeden z pierwszych wyrazów, których nauczyliście się na lekcjach angielskiego. Tylko że ono nie zawsze oznacza ale. Kiedy pierwszy raz zobaczyłam angielskie słowo, które znaczy ale, bardzo mnie ono rozbawiło, ponieważ piszemy je but. No, <laughs> takie miałam wtedy poczucie humoru. Czytamy je jako but.
Oh, I wonder if it's that dude.
There's a dude?
Yeah.
Who is it?
Well, about a month ago, this guy spent the night with Rachel. Now, I didn't see who it was, but...
Was that story over?
No i właśnie, po słowie ale powinno coś dalej być, nie? Po to go używamy, żeby powiedzieć coś przeciwnego do tego, co było przed chwilą. Więc this story wasn't over. I tak samo jak ale, czytamy po angielsku tyłek, który piszemy przez dwa T, a więc również but. No i tak samo jak po polsku możemy powiedzieć żadnych ale, czyli tak jakby słowa ale użyć w liczbie mnogiej, tak po angielsku powiemy no buts. Brzmi to tak samo jak żadnych tyłków.
The next 3 weeks of your life are going to be the most miserable you've ever faced. They're going to be hard. They're going to be dirty. You're going to wish you were dead.
But?
But there's no buts. That's it. You'll wish you were dead.
Czasami słowa but można też użyć w znaczeniu ależ, czyli w takim bardziej literackim albo starodawnym stylu. Na przykład ależ wspaniale, but how wonderful, albo ależ nie, but no.
Did Eric cheat on me? I will snap that little monkey like a twig!
But no! Donna! God, Eric didn't cheat on you.
Bardzo ciekawym wyrażeniem ze słowem but, o którym nie wszyscy wiedzą, jest but for, czyli dosłownie ale dla. No i czasami te dwa słowa, gdy stoją obok siebie, to mogą właśnie to oznaczać, ale razem znaczą też gdyby nie. Na przykład gdyby nie pogoda, to tam zagralibyśmy mecz, czyli but for the weather. Tak samo gdyby nie jego choroba, to pojechałby w podróż. But for his illness.
19 hours later, the royal plane landed at Nairobi. Ahead of them lay a 30,000-mile trip that will take them in 5 months to four continents. The journey which, but for his illness, the king himself would have undertaken.
Dosyć często słowa but używa się też w znaczeniu oprócz, szczególnie kiedy występuje po słowach everything albo everyone, czyli na przykład everything but this, czyli wszystko oprócz tego, albo everyone else but you, wszyscy inni oprócz ciebie.
Being the way that you are is enough.
One else in the room can see it. Everyone else but you.
I skoro jesteśmy już przy wspaniałej muzyce, to kiedyś był taki zespół, który się nazywał Everything But the Girl. Może nadal istnieje, czyli oznacza jego nazwa wszystko oprócz dziewczyny. I ja znam tylko jeden utwór tego zespołu pod tytułem Missing. I też na pewno skojarzycie, jak usłyszycie.
And I miss you.
Słowo but oznacza też oprócz, gdy użyjemy go po nobody albo nothing. Czyli nobody but you to nikt oprócz ciebie, czyli tak naprawdę tylko ty. I tak samo nothing but this to nic oprócz tego, czyli tak naprawdę tylko to. Więc innymi słowy, nobody but i nothing but znaczą to samo co only.
Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too.
No i jeszcze bardzo, bardzo rzadko, w zasadzie to tylko w literaturze, spotkamy się ze słowem but w znaczeniu jedynie, szczególnie po słowie can. Na przykład we can but pray to możemy się jedynie modlić. Albo na przykład I can but try, mogę jedynie próbować.
I don't know if I can give you anything to make you feel right. I can but try, 'cause I can't stand the madness in my head the whole night through.
Podsumowując, angielskie słowo but jest takie niepozorne, ale ma kilka różnych znaczeń. Przede wszystkim oznacza ale, no i możemy go też użyć w liczbie mnogiej w wyrażeniu żadnych ale, czyli no buts. Na początku krótkiego wykrzyknienia może znaczyć ależ, na przykład but no to ależ nie, but for to gdyby nie, a samo but może też znaczyć oprócz. Na przykład everyone but you to wszyscy oprócz ciebie, a nobody but you to nikt oprócz ciebie, czyli tak naprawdę tylko ty. W języku literackim możemy też się z nim spotkać w sensie jedynie. Na przykład I can but try to mogę jedynie próbować. Mam nadzieję, że pomogłam. Lecimy! Oh yeah! Zostały mi jeszcze te jajka z zeszłego tygodnia, więc przy okazji powiem, że ale jaja to nie jest bad eggs.